Witajcie moi drodzy na kanale JaciTV w 2022 roku. Dzisiaj będą postanowienia oraz pokażę Wam dwie figurki, których nie pokazałem Wam w tamtym filmie. Więc zapraszam do oglądania. A i jeszcze mam taki nowy kalendarz z gangu swojaków z Biedronki, bo co roku mam inny kalendarz z Biedronki i ten jest ze swojaków i bardzo fajnie wygląda, mi się podoba. I są oczywiście naklejki, są jakieś i tak dalej. Tutaj mamy żubra i rysia. Więc no. Zacznijmy od postanowień, bo jest to pierwszy film w tym roku. No to postanowienie pierwsze, dobić 200 subskrypcji w tym roku. Myślę, że to jest jak najbardziej wykonalne i na pewno to się uda. Także zobaczymy. Postanowienie numer 2. Jakie może być postanowienie numer 2? Żeby ten rok był udany, tak. I żeby kupić taki największy zestaw z Ninjago. No nie największy, taki największy w tym roku. O właśnie, no. Tak, to jest drugie postanowienie właśnie. Może jakieś trzecie jeszcze wymyślę. A trzecie postanowienie to... <clears throat> No nie wiem. Obejrzeć Ninjago. No ale i tak zawsze oglądam Ninjago, więc to nie jest żadne postanowienie, więc może... Co ja sobie mogę jeszcze postanowić? Nie wiem. Może pójść dużo razy do kina? Nie wiem, w sumie dobre postanowienie, dobrze, może być. Takie dwa najważniejsze to właśnie kupić ten zestaw i dobić 200 subskrypcji, no. A teraz pokażę Wam te dwie figurki, których nie pokazałem w tamtym odcinku, bo zapomniałem o tym. Więc tak, mamy tutaj Kida Fury'ego, wreszcie mam go. Bardzo on jest fajny, podoba mi się, jest czerwony, taki zielono-czerwono-niebieski. Jest trochę inny niż ten oryginalny, ale taki jest fajny. I tutaj mamy jeszcze Mr. Kinga w drugiej wersji. Tutaj tylko ma Ranrona jeszcze, oprócz Mr. Kinga, więc też to fajnie wygląda. A i właśnie nigdy nie wiem, czy pokazywałem Wam już wszystkie moje swojaki. Jak nie, to teraz Wam pokażę wszystkie. Raczka i Jeża na pewno już widzieliście. Jerzy wygląda tak, a Raczek tak. Tylko właśnie nie wiem, czy widzieliście Bociana. Jak widzieliście Bociana, to też fajnie, ale jak nie, to teraz Wam go pokażę. O, tak się prezentuje Bocianek właśnie. Ale mi się wydaje, że pokazywałem Wam go już. Ale pokażę jeszcze raz. No, fajnie wygląda. Zinksy fajnie wyglądają, swojaki też fajnie wyglądają. Postanowienia już powiedzieliśmy, więc życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Wiem, że to już jest 10. dzień tego roku, ale No, powiedziałem wam to w Sylwestra i mówię wam to teraz. Widzimy się w piątek na dłuższym filmie na pewno, bo będzie 11. rocznica Ninjago w piątek, więc bądźcie jakoś tak o 16, 17, więc widzimy się w piątek, pa pa! Z tej strony była JaciTV i wiem, że to krótki film, ale tylko taki informacyjny film był. Właśnie, to był tylko taki informacyjny film, więc widzimy się w piątek, pa pa! Z tej strony była JaciTV.